Hej, witam w pierwszym odcinku z Overwatcha. Ze mną jest ten debil.
Hoj, siema. O ty gnoju. Ja ci dam debila.
Dobra, tankiem znowu. Znaczy, jakie znowu? Chociaż nie, w sumie znowu. Bo nie pierwszy raz gram tankiem, no.
No, nie pierwszy raz. Ja mam dziewiętnasty poziom, ty masz... dziesiąty? jedenasty?
Jedenasty. Dobra. Wieprzu, wii.
Witaj w Rialto.
Marcello.
What is it?
What are you doing?
I play D.Va.
Mamma mia, this is not how to play a D.Va.
What do you mean?
This is how to play D.Va. Nerf this!
Mamma mia!
<laughs> Apokalipsa to ja.
Dobra.
Tak samo graffiti to ja.
Ponerdzimy.
To może być dobry mecz. Czekaj, jaki mamy skład?
Zobaczymy.
Nie jest źle. Tylko mamy lujowych medyków.
No, Ana i... i Lucio. To tak mogło być lepiej.
Chociaż ult Lucio może uratować nam nieraz tylną część ciała.
W sensie dobrego ulta ma. Tylko, tylko i wyłącznie to. O kurwa!
Ale się rozstawili!
Nie spodziewałem się tego.
Ja też. To było niczym hiszpańska inkwizycja.
Ogólnie mam Reinharda. Umieram.
To było szybkie. E, wpadłem pod mapę.
Kręćcie. Nie zdążyłem wezwać ulta! Boże, tego. <laughs> Nie zdążyłem wezwać mecha.
<laughs> Mecha.
Ale w sumie tak trochę ult... Mój mech to jest ult.
Wiesz co? Myślę, żeby zmienić postaci na Reinhardt, Reinhardta.
Możesz. Co, coś zabiłem. Jaki pierdolony kamper!
Dobra, ogarnijmy może Reinhardtem, a jak nie, to wrócę na wieprza.
Ej, to już, to już się, po, to już podlatuje pod spawn camping.
No tak. Przecież oni są tak blisko naszego respa, że z łatwością mogą nam robić spawn killa.
Znaczy ona, oni i tak nam... Aha, no fajnie. Mhm.
Ale chociaż kogoś zabij!
Widzimy.
Co to było? Czemu wszyscy nie żyją?
Wie, wiesz, to jest coś w stylu ult, ult, ult Zari i dodatkowo ult y, tego, Bastiona.
Tak, McCree porobił innych.
I teraz w sumie nie wiem, kto będzie miał zagranie meczu.
Dobra, pchamy. I to piątką. Mm.
O, ten skin ma tego? Ma topór! O, nawet nie wiedziałem.
Ja też. Sam się zdziwiłem.
Pierdolony Rein. Dobra, trzeba zniszczyć to na górze, bo normalnie...
Jebudu! Nie trafiłem.
Od pleców nas zaszedł Lucio i, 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 i Genji. Kurwa ich mać. Heh, próbowałeś.
Fuck! Dobra, może nie jest najlepiej, ale nie jest źle.
Dobra, to... Mogło być zawsze lepiej. Gdzie, gdzie, gdzie ta kurwa Zarya?
So, jesteśmy prawie przy pierwszym celu, więc cichaj.
No co za...
Ale to było piękne przygwożdżenie.
O nie, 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 mamy... Smoczy Bóg?
Chodź tutaj ty. No.
Jak to wygląda? Sytuacja... No, na, nie zapowiada się, żebym na razie używał ulta.
A ja mam już młotem w hołotę.
Ja też mam tego nerf, nerfa. Ale na razie sobie radzę bez niego.
Wiesz, jak ktoś ulecz.
Fuck!
Fuck! Likwiduję kogoś, ale jaja.
Wyrównać rachunki.
U, u, kto ty jesteś?
Ała, kurde.
Czekaj, czy serio ktoś gra echo?
Ten bastion!
O, seria pięciu zabójstw, nieźle. Co, coś mu nie pykło.
No teraz by był dobry, mom dobry moment na ulta.
To było chyba dobre użycie ulta, tak myślę.
No co za...
Lucio! To byłeś ty? To było dobre.
Tak.
No nie najlepsze, ale dobre.
No to... To było, to było niezłe. Mogło być lepiej, bo mogłem tylko trzy osoby zabić, a nie dwie.
Ej, Lucio to jest głupi, patrz jak on raszuje sam.
Ale Lucio może, może się leczyć i... I, i, może, i tutaj akurat ma szansę cię zepchnąć, jeśli na przykład nie jesteś... E, wiesz.
Ale ty wiesz, że on sam tam spadł.
Wiem.
<laughs>
Za tę kolejkę nie
Pierdzielony chomik.
Bez kitu.
O Boże, znowu!
O matko.
U góry, u góry, u góry, u góry.
Jep, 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 jep.
Dobra. Mój!
Czekaj, jak? O tyż.
Gdzie oni kuźwa są? A tutaj jest Lucio.
I tak myślę, że on jest zaśmiały. czterdzieści zabójstw, nieźle.
Giń!
Zabiłem łaskę, czytaj Mercy.
Ej, ty te...
A to gnój.
Eee, chyba czysto, I guess.
Przynajmniej na razie. Tutaj miałem tą ładną akcję, że zabiłem chyba czterech tym ultem i dwóch pozostałych plecy Bastion.
Serio, plecy. Plecy przód, nie jest dobrze. Nikogo nawet nie zepchnąłem.
Czyli in... innymi słowy zeszło. A, mój kill! O, jeszcze ten używa smoczego boga. To za gnój.
Ej, może popchnijcie trochę, co?
No próbuję!
A, to, to oni tam są, bo ja tutaj walczę z jednym, myślałem, że reszta jeszcze nie przyszła. Serio, akurat teraz się odsunęła?
Ale ich tam jest od cholery.
Okej, umieram, umieram.
Dobra, z... Pierdzielony Bastion, osiemnaście zabójstw.
O, nie umarłem.
Seria. Ty, mam, mam osiemnaście likwidacji i miałem serię osiemnaście likwidacji.
Dobra, teraz. Seria, je, seria jedenaście, nie jest źle. Kurde, musimy dopchać do jeszcze jednego punktu, bo jest blisko.
Ja normalnie może bym nerfił, ale nie mogę jeszcze.
A ile masz?
osiemdziesiąt trzy.
Hmm. Czyli też nie jest źle, ale nie jest najlepiej.
To znowu! Co jest? Dobrze, dobrze!
Dziękuję. Lucio, my dear brother.
Dobra, to był... To, to był, to był bardzo dobry ult ze strony, e, ze strony Lucio naszego.
Tak. I tak myślę, że...
Kurujesz.
Już myślałem, że zginąłem, wytyfy. I tak myślę, że Lucio przeciwników jest zbyt śmiały.
Tak.
Zabijcie tą pieprzoną wieżyczkę.
Co? Macie.
Ale poleciałem. E, na górze, na górze.
Nikogo? A, dlatego nikogo. Ja ogólnie umieram. Znaczy mój mech umiera. Gdzie, gdzie ten chomik?
Widziałem, jak cię zepchnął.
Nie zdążyłem się wyratować.
God damn it!
To jest trochę zbyt O P, że, że wepchnięcie do wody a praktycznie neutralizuje przeciwnika.
Już mam serię, fajnie.
Giń, Walkirio!
Dawaj, do trzeciego punktu. Nie okłamujmy się, trzeci punkt będzie tym najgorszym. Jak zawsze zresztą.
Tak, bo oni mają blisko resa teraz.
Ale mi się szybko ulty ładują, już mam trzecie, trzeciego.
Ja mam pięćdziesiąt procent, ja mam pięćdziesiąt procent drugiego.
Wieżyczka.
Znaczy, Boże, trzeciego.
Lecz mnie ktoś, proszę.
Myślę, że wyró- ktoś wyrównuje rachunki.
W sumie fajnie, że mnie zabili, bo już chciałem użyć ulta, a nie chciałbym, żeby się zmarnował, nie?
No. Jak ja nie lubię, kiedy chomiki tak robią. To jest po prostu żałosne.
No to jak nie lubisz chomików, to ich nie jest, proste.
Niby racja. Niedobre mięso, takie żelazne.
<laughs>
No fajnie, fajnie.
Chociaż na chwilę chomika zająłem.
Ja Bastiona! Bastion nie żyje, dobra. Chomik też.
Ile masz ulta?
Eee...
Widzę.
Dziękuję.
<laughs> Jest!
Czy, czyżby ten ult uratował nas?
Jest! Tak. Podoba mi się.
To było dobre.
Dobra, kto ma akcję meczu?
Na pewno nie ja.
Kree.
Pierwsze, pierwsze. Te, te pierwsze cztery, cztery fragi co poszły.
Pa, on na low był.
No, wybiło południe. Ty, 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 ty.
Wow. Kozak typ.
Do, do, w dobrym miejscu o dobrej porze był. Mimo złego początku tego meczu, było bardzo dobrze.
A więc dziękuję za oglądanie, cześć.
Elo.